Co dzisiaj robimy? Wy wiecie, bo czytaliście miniaturę. Najdziwniejsze kebaby na świecie. Sebastianie, powiedz proszę wszystkim, jaka jest procedura tego.
Generalnie będziemy robić kebaby rolo, bo tak jest trudniej i robimy to dla Was, żebyście też mogli sobie łatwiej zrobić w domu. Do każdego bierzemy jak gdyby podstawę stworzoną z tych oto tutaj warzyw. Taki troszeczkę klasyk.
Zrobimy 4. I teraz uwaga, jak w prawdziwej kebabowni. Tutaj mamy sprzęt do opiekania. Ja już ustawię moc jego. Sos czosnkowy i hot chili.
No i zawsze jest ostrym i czosnkowym, tak. Generalnie jeżeli chodzi o wybór sosów, to nie kombinowaliśmy. Wiemy, że każdy ma swoje ulubione. Boże, ja wolę taki sos czosnkowy, a moja babcia robi najlepszy do kebaba sos czosnkowy od 40 lat czy 50. Od wojny w ogóle robi ten sos czosnkowy do kebaba. Nieważne.
Dobra, najważniejsze. Z czym robisz kebab?
Przygotowałem, podsmażyłem.
Żołędzie? To są serca, z których nie wyciąłeś białych części.
Nie musiałem ich wycinać, bo podsmażyłem i zniknęły.
Słuchaj się w rytm. Serduszko puka w rytmie czacza, serduszko puka w rytmie.
Ja chcę coś powiedzieć innego, dlaczego przygotowałem serca? Bo jak robisz takiego kebaba, to możesz powiedzieć, że to jest kebab od serca.
Od serca.
To będzie piękne. I nikt nie może go zanegować, nawet jak będzie niedobry.
Ja pierdolę. Wiesz, jak mogę zhakować twój system i możesz nawet robić złe kebaby? Wystarczy, że masz ksywę serce i po prostu dajesz komuś i mówisz kebab od serca. Człowiek, oni się patrzą na ciebie jak na idiotę, a ty jesteś po prostu serca, serco, serce, serco. Ja od razu mówię, że robię kebaby wegetariańskie, kolego. I mam produkt, chcę zobaczyć, czy chłopacy poznają bezmięsny moczek. I od razu powiem, nie będę go piekł. Nie będę go piekł, bo jestem sam, że można jeść surowy.
Jak nie?
Ja kebab chcę dać taki, bo jak go podpiekę, to on się zbliża już do jakiegoś chrupiącego czegoś, jest za dobrze, nie?
Ale jak to coś zrobić gorzej?
Nie, chcę zrobić tak, żeby oni mogli poczuć, że to jest roślinny.
To wygląda jak to ciasto zebra takie.
Nie mów hop, bo to w kebabie przejdzie z sosem czosnkowym, zobaczysz. Obiecuję ci. Ale jest obleśne.
Szczerze to troszkę smakuje jak zimny ten.
No. Tak. Tak.
Zimne mięso kebabowe.
Jest. A po prostu z grilla takie, co już zapomniałeś, co ściągnąłeś z brykietu. Number 2, twój sztaba.
Ja sobie pomyślałem, że kebab kojarzy się z Polską, kebab kojarzy się z Turcją, kebab kojarzy się z jedzeniem o 3 w nocy.
Aha.
Ale czy może być orientalny kebab? Ktoś powie, no pewnie, wrzuć kurczaka z curry do kebaba. Nie, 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 to byłoby zbyt proste. Mochi.
Mocium panie?
Japońskie?
To jest Tajwan, stary, to jest z Tajwanu, nie z Japonii.
Boże święty, mamy zupki chińskie produkowane w Radomiu, co za różnica? This is Japonia.
<laughs> Haha, ładnie to powiedziałeś, spodobało mi się to. Ja pierdzielę, to jest saszetka do butów w jedzeniu. Ty, a ty to kupiłeś na chińskim bazarze? Gdzie ty to kupiłeś? Co to jest? Patrz. Wow. Widzisz to?
Masz malą poudarza, człowieku.
Kleik do mordy.
Aha. No jest to obrzydlistwo. To jest pewne.
Nie, nie jest takie złe.
Nie smakowo, chemicznie. Na pewno to jest obrzydlistwo jakieś, no.
A, no to chemicznie to panie.
Tak, tak, tak. Jest to straszebne. To ja pojadę zdrowo i wegetariańsko, jak powiedziałem.
Marchewka.
Je się z solą, je się z chili.
No co to jest zdrowego? Jest to sam tłuszcz.
Czekolada. 100% kakao.
1 gram.
No to jest jakbyście łyżką coco di Mareno jedli. Wiecie, czym was zaskakujemy? Więc Sztabuś, może przejdźmy do czynów. Od słów do czynów.
No to dobra, no to robimy tak. Zawsze bierzemy garść tego, garść tego, garść tego i wtedy będzie luz.
Dobrze, fajnie mi wytłumaczyłeś. Dobra, czyli tak. Zaczynamy od sałaty. Tak? Hopla. Szczypta. Cebulaci. Biorę 3 plasterki takiego pomidora. Raz, dwa, trzy. Dodaję 3 plastry tego. Dodaję po prostu tak o. I teraz ja dodaję to.
Czekaj, nie, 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 nie.
Nie?
Bo pytanie, połamałeś, a może chciałbyś to starkować? Czy nie za bardzo?
Kurde, nie gryzą. Sól.
Pepper?
Pieprz. Dobra, tego sosu jest...
No on jest taki wiesz, fancy ostry.
Tak.
Jeśli uda ci się to złożyć, to znaczy, że to jest idealnie, ale nie wiem, czy ci się uda to złożyć.
Tak.
Czego szukasz?
No, folii. Dobra, to go złożymy.
Czekaj, no. No. No nie tak głęboko, przecież masz drugą połowę jeszcze.
Czekaj, na razie chyba jest. I ten pierwszy powędruje tam.
Nie, a gdzie jest dół?
A dół.
Nie, bo zawiń to tak, żeby się nie wylało, nie?
Dobra, żebym wiedział. Okej. Wsadzamy kepsy później i po dwa robimy i ich wołamy. Dawaj, róbmy drugiego. Będzie dobrze, czuję to.
No to dawaj, no to masz.
Dobra, ale ten będzie smakował im. Ale on pachnie dymem, ale on im będą się zajadali.
Pakuję to mięso.
Ole!
Albo tak, o, patrz, dobra.
Widziałeś serce? To są polskie oliwki.
Ja pierdyle, rzeczywiście, no polskie oliwki.
Ty widziałeś takie oliweczki?
Nie, fantastycznie.
Ale on będzie fantastyczny. Już jest blisko ideału.
O, no i chodziło mi o ten duży być, no to tak, zgadzam się.
Tak, ten już jest blisko ideału. Ja pierdzielę, jacy my jesteśmy dobrzy. Ty tam to robisz, a ja to, przepraszam.
Kurde, balans, ja pierdziu, jak to, ty no, ale się kleją, ja pierdziu do paluchów mocno.
Ale fajnie. I ten jest gotowy. O, pięknie to wyszło, co? No, kochani, kepsy się grzeją, a ja wołam inżynierków. Kogo wołamy? Primoż! Krzychu! Idą, wiedzą, że jedzenie. Krzyczą już.
Uuu!
Zrobił się placek.
A ja lubię kebabito.
Rolowalec.
Walec.
O, baby, na słodko?
Nie wiemy.
Robi wrażenie!
Tak.
Kebab jest robiony standardowo, ale mięso z kebaba jest zastąpione
<laughs>
Czymś innym.
czymś innym.
Okej.
No.
Kebab bez kebaba.
Ale pachnie kebabem.
Ale pachnie kebabem, tak jak żeś powiedział.
<laughs>
O ja. Ale gorzko.
Kurde, no nie wiem jak to jeść.
Mleczną trzeba było dodać.
Na początku było w porządku.
No.
O!
O Jezu.
Bo powiem ci, nie jestem fanem czekolady gorzkiej,
Dojdzie.
Ale
ale każdy kolejny ten jakiś taki lepszy.
najgorsze jest to, albo najlepsze, że to jest chyba miejsce tej czekolady, bo w czym innym?
Nie wiem, w lodach?
W lodach? Tak, w czymś turbosłodkim, no tak.
<laughs>
Dobra, lecimy dalej.
Jestem pełen nadziei, nadzieni.
Na dzień.
Jesteś pełny nadzienia.
<laughs> Nadzienia.
Uuu, pachnie ładnie.
Ty, pachnie mięsem.
Niemożliwe. To nie tutaj.
Kurde, nie pamiętam, co tam jest.
Ale aspekty smakowe, panowie.
Na pierwszy gryz smaczne.
No, powiem wam tak, bo wiem, jaką ten kebab mój pełni funkcję. To on prostuje pewną dysfunkcję. Dysfunkcja w postaci niejedzenia mięsa.
Ja bym powiedział właśnie, że to jest wegetariański jakiś kebab.
Tak, bo jest. Spokojnie mógłby go jeść wegetarianin i miałby na miastkę kebaba. Tak mocny aromat dymny.
Powoduje, że...
Jesz mięso, głowa ci je kebab. To wszystko ci wraca do kebaba.
Ja mówiłem, jak już kroiłeś, to mówię,
Ale to to ja.
Wegański boczek, że pachniało, nie?
że czułem ten lekko pikantne, zapach mięsa, jak już przy krojeniu był.
Mhm.
Tak.
I smak też bym powiedział, że mógłbym tam
Ale ja wam powiem
Ale
powiedzieć, że
szczerze, Ale powiem wam szczerze, że
ja bym powiedział, że słodkawy lekko.
pomidorowy.
jestem, nawet powiem wam, że zachwycony funkcyjnością tego kebaba.
Nie, bo chodzi o to, że ten boczek ma taki posmak dymny i ten kebab też jest taki troszkę jakby grillowo
Mhm. Grillowy, taki grillowy.
Taki barbecue taki
wędzony.
No,
o.
Barbecue, no.
barbecue, takiego nie jadłem.
Barbecue.
No, jest naprawdę dobrze.
No tu struktura zdecydowanie najbardziej zachęcająca.
O.
Ej, trochę mi się kojarzy z dżemem na pierwszy rzut oka, ale...
O, proszę. Kurde, jaki zajebisty. Jaki chory kebab.
Ale dobry.
Jaki pyszny.
O, w morze!
Ja wiem.
Człowieku, o co tu chodzi? Jakbym jadł kotlet z brzoskwinią na obiad.
Ale dobre. Ja kiwi czuję, kiwi.
Ale nie jest za słodki. Nie jest za słodki. Jest taki
No co to jest?
Ej, dobre.
trafiony.
Ej, pycha.
Ale trafiony kebab.
I nawet cebula tu nie przeszkadza.
O,
Nie. Ale konsystencja jest przerażająca.
ale petarda, ale tu wszystko gra.
Powiem ci, to jest takie dziwne, jak ktoś chrupie, bo ci warzywa chrupią.
Tak.
Tu jest jakiś taki, nie wiem co to jest, galaretka?
Ja tu czuję owoce. Owocowe.
Ty, ale ja bym tutaj podszedł pod jakiś mini łobaben, no.
Mhm.
Dzisiaj.
Ale to nie powinno się sprawdzić na zasadzie...
Nie powinno.
Ja to wziąłem dla jaj.
To jest najpiękniejsze.
Japoński kebab.
Tak, bo ja wiem co, chłopaki, ale to jest właśnie piękno tego formatu. Japoński kebab z Tajwanu.
Dla mnie szczerze najlepszy z dzisiejszych.
Czekaj.
Najlepszy.
O, ja tego nie znam.
No to poznajcie się. Mochi Krzysztof.
<laughs>
Nie, to, cześć, koniciła!
Kto się zmoczy?
<laughs>
Aaaa!
O!
Ej, z nadzieniem.
Bo to jest z nadzieniem.
Ja ci.
No.
No jest dziwne.
To nie mogło...
Ale konsystencja jest strasznie, ale nie ma takiego mocnego smaku.
Ale nie mogło to zagrać z kebabem.
Ale to klei buzię.
No.
No taka mordoklejka, no.
Słuchajcie, jesteśmy zachwyceni.
Mhm.
Jesteśmy zachwyceni.
No, nie, bo...
Ale a miałeś 3% szans, że to się sprawdzi.
Absolutnie. Jezu, jakie to jest piękno tego formatu. Tu wszystko, jak jestem zesrany, no.
Nie, to polecam, no.
Ale głowa jakby ci mówi, że coś jest jakby nie tak, ale smaki
Nie?
Ale pasuje ci.
okej, ale pasuje i
Ale...
Wiesz jak jest?
mówisz...
To jest tak jak z ciepłą deską. Wiesz, że ktoś siedział, ale jest ci przyjemnie.
Aaaa! Najlepsze! Najlepsze!
To jest najlepsze porównanie, jakie słyszałem w tym roku, nie?
<laughs> Jest ci przyjemnie, jak jesz tego kepsa.
To jest tak jak ciepła deska, wiesz, że coś tak nie do końca, ale ja nie chcę schodzić.
Powiem szczerze, że nawet to mochi jest lepsze w konsystencji w kebabie niż tako same zjesz.
No tak, no o tym mówimy.
Tak jakby ta skorupka trochę się spuściła, nie?
Rozpuściła, środek wypłynął i po prostu
Tak, jakby.
No dobrze, koledzy.
nadawał esencji kebabowi.
Kurde,
No to
Super.
no.
number 4. O, pachnie, ale pachnie kebabownią.
Ryja.
Kebab normalnie pachnie, no.
Normalnie kebab.
Na razie nie czuję niczego dziwnego.
No
Nie no, czujemy kebab, nie?
Mhm.
Jakbym was zaprosił na kebab.
W sensie niczego nie czuję takiego, co by nie grało.
Mhm.
nowego nic no.
Jak gdyby twoje kubki smakowe nie podnoszą alarmu.
No.
Ten kebab im dalej, tym coraz lepiej smakuje.
Ale nie, to mi nie zaburza smaku w ogóle.
Aha, czyli idealnie.
Kurczę, mi to trochę wam szczerze przeraziło mnie, bo myślałem, że to oliwka.
Nie lubisz oliwek.
Ale jest blisko.
No, nienawidzę.
Ale jest blisko.
A grzybów?
W razie?
Bo mówiliśmy o tym.
Tak, ale jesteś blisko. Ale jak zjecie, to chcę, żebyście ten produkt też wypróbowali, zanim wam powiemy, przed kebabem, dobra?
Jeśli wsadziliście tu coś dziwnego, to szapoba.
Jest po prostu danie dobre.
Pytanie, czy jakbyś dostał takiego kebaba za 15 zyla, nie wiem, ile kosztuje kebab, to byś go zjadł?
Jest.
Tak.
No po prostu, no taki kebab, na jakiego liczyłeś.
Zdecydowanie tak.
Tak.
Zjadłbym, ale nie wiem, czy bym polecał.
Po prostu w przypadkowej knajpie.
W sensie, zjadłbym, ale nie wiem, czy bym...
Dobry.
Nie, on jest taki przeciętny.
No dobra, ale ty pamiętaj, że my go robiliśmy z 4
Jest.
A, dobra.
składników, wiesz, no to nie jest tam jakichś sosów, nie mamy dobranych.
Tylko jak będziesz mi wkładał, to ostrożnie z zębem, dobra?
Aha, no.
No i całość, to całość się je. No wcinajcie.
O, już kurwa wiem, jak żołądki. Kurwa kacze.
Nie żołądki.
Nie, miało nie być mięsa.
O, chłopie.
No zajeżdża trochę mięsem.
Nie, my nie mówiliśmy, że nie miało być mięsa.
Tak.
Czuję kurę.
A no ja też, a to się normalnie je, tak w normalnym życiu?
Nie, chyba nie.
Nie,
Serca,
Ktoś
to się nie je normalnie.
serca.
musi umrzeć, żebyś to zjadł.
Musisz stać na jednej nodze i podnieść rękę.
No kurze serca, coś takiego, żołądki albo coś w ten deseń, bo wiem, jakie powalone pomysły masz sztaba, nie?
Skąd wiesz, że to mój?
Kacze fiutki. Penisy.
I w kepsie też były, tylko tak ładnie pokrojone na takie talareczki. Tala, tala, talary. Tala, tala, talary.
Nie myśleliście, że to się normalnie zakończy.
Dobry kebab.
No proszę was.
Z kurczakiem.
To są serca, widać, że serca, widać, że aorta tu szła.
To są języki, to są języki.
Serca, ziom.
Serce. Kurze serce.
A wiesz, czemu byłeś blisko, jeżeli chodzi o oliwki? Bo jak je przekroiliśmy, to wyglądały jak oliwki, nazwaliśmy je
No.
No zobaczcie, nazwaliśmy je polskimi oliwkami i myślę, że jakby były na pizzy, to patrzcie na to.
polskimi oliwkami. No popatrz. No polskie oliwki. Jakby były bardziej zesmażone takie na pizzy. No polskie oliwki.
No to jest oliwki, no.
No, dlatego byłeś blisko.
O Boże.
Serduszka. Chłopaki, ja jestem zachwycony dzisiejszym odcinkiem. Myślałem, że będzie dupa, dupa, ale to chyba nam pokazało, że trzeba jechać dalej w to.
Tak, dla mnie mochi łobabem kebabowy.
Jestem w szoku, nie? Jestem w szoku.
No. Kochani, oceniamy, ale ciężki.
No ja wiem, ale szkoda, bo myślałem, że czekolada będzie takim bardziej lepszym nośnikiem smaku.
No ale to 100% to już taki, wiesz.
Nie, ona była przesadzona. No, wybieramy, jest ciężko, panowie. 3, 4. <laughs> Co chciałeś?
Tak, mochi. <laughs>
<laughs>
Słuchajcie, Moci chyba największe zaskoczenie.
Moci.
Mochi tak, ale wiedziałem, że wszyscy pokażecie, więc chciałem...
Tak.
Albo na tego chciałem jeszcze wskazać, że zobaczcie, że mimo tego, że ktoś może nie lubić czegoś, nie?
Nienawidzić.
Że połączenie z innymi składnikami, no i nie patrzenie tego, co jest w środku,
Tak.
Da radę.
może sprawić, że to zjesz i powiesz, no.
Wy jak zaczęliście penisy, to byliście w umywalce, nie?
No właśnie, nie?
Zależy, jak to nazwiesz i jak to pokażesz, jak to sprzedasz.
Tak. Zgadzam się z Primoszem i w naszej knajpie powinno być z polskimi oliwkami. To powinno być, bo to jest ciekawe, od serca kebab.
Oliwki ładnie przysmażone, tak, tak, tak.
Powinien być moci kebab i powinien być twój.
Tak, wegański.
Moci.
Bo twój to jest taka prawdziwa alternatywa dla ludzi, którzy nie jedzą mięso. Poczują dym, grilla, wszystko.
Nie to wszystko.
Kurwa, zajebisty odcinek, no.
Bardzo dobrze.
Ale japońskie, no rozwaliło mnie to mochi.
Zajebisty, bardzo dobry. Oglądajcie poprzednie, bo naprawdę jest u nas śmiesznie.
Pa!
Trzymajcie się, dzięki, pa!
Kończymy piosenką serduszko.
Puka w rytmie czas.
Puka w rytmie cza, cza.